Hejka kochani, tutaj Talix, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. No a dzisiaj przychodzę do was z odcinkiem, w którym pokażę wam, jak wygląda mój taki cały dzień, gdy chodzę do szkoły stacjonarnie. Także zapraszam was do oglądania. Także może pokażę wam ogólnie, jak się ubrałam do szkoły. Co do tej plamy na lustrze, to jest to przez to, że po prostu poplamiłam ją przez przypadek perfumami, a jeszcze tego po prostu nie zmyłam, bo byłam tak padnięta po szkole wczoraj, że mi się nie chciało. No i co do tego, jak się ubrałam, no to mam taką kurtkę jeansową z Bershki, taki topik z H&M-u, no i takie czarne dresy z Adidasa. Okej, także ogólnie ja jadę do szkoły na 8:15, o 7:05 mam autobus, kończę o 14:45, także no jest to dosyć późno. Jeszcze będę pewnie stała około godziny w korkach, skoro kończę o 14:45, to gdzieś może o 16:00 powinnam być w domu. Teraz sobie zrobię taki makijaż, pokażę wam, jakimi kosmetykami się pomaluję. W sensie nie będzie to taki duży makijaż, tylko że tak powiem taki mały, coś takiego sobie zrobię. Taki mały makijaż na szybko, bo jeszcze muszę nakarmić świnki i tak dalej, także lecimy zrobić sobie szybko ten makijaż, no i po prostu nakarmimy świnki i będę wychodziła zaraz do szkoły. Dobra, także użyjemy sobie takiego korektora, jest naprawdę super, mega wam go polecam, jeżeli jakiegoś szukacie. Użyjemy sobie jeszcze takiego błyszczyku od Moniki Kociołek, Mona Lisa, o. Naprawdę powiem wam, że ten błyszczyk jest świetny, jest to jeden z najlepszych, jakie kiedykolwiek miałam, także jak najbardziej polecam. No i ostatnią rzeczą to użyjemy sobie tej paletki Patrycji do konturowania. Wygląda ona w ten sposób w środku, czekajcie, o. No i takie paletki sobie jeszcze użyjemy, także lecimy robić makijaż. Dobra, moi drodzy, tu ogólnie mamy świnki, jak widzicie. Powiem wam, że syf jest naprawdę straszny, bo przed spaniem wczoraj wieczorem sprzątałam tutaj, no i znowu jest syf, jak widzicie, tutaj mamy Abi, tak wygląda teraz. Molly ogólnie, jak wiecie, jest długowłosa, ale moja mama kupiła jej taką fajną golarkę właśnie, gdzie teraz będzie łatwiej nam włosy ścinać, no i teraz myślę, że nawet po prostu nie jest jej za gorąco, jest jej na pewno znacznie lepiej. Także dobra, bierzemy tą miskę, no i idziemy zrobić im jakieś śniadanie. No okej, mamy całą spiżarnię, tutaj nie wiem, co możemy im dać, na przykład damy im koniczynę, dobra, niech będzie, bo też na szybko coś tam przygotuję, bo nie mam zbyt właśnie, tak jak mówiłam, czasu. Tam w ogóle kupiłam karmę pierwszy raz Be Fine Nature i powiem wam, że jest naprawdę świetna, chociaż trochę śmierdzi, ale oprócz tego naprawdę jest mega fajna. Moje świnki jak najbardziej ją polubiły. Ona ogólnie jest, jak widzicie, właśnie wam pokażę, o, ona jest taka, że jest właśnie z trawy, ale moim świnkom naprawdę bardzo posmakowała. Także myślę, że po prostu będę raz dawała Versele-Lagę i po prostu raz tą karmę. Także dobra, ja im coś przygotuję, no i po prostu im to dam. Teraz właśnie sobie pomaluję usta tym błyszczykiem, no i jeszcze włosy sobie mgiełką popsikam, no i idę do szkoły, bo serio mega dużo czasu mi zajęło to przygotowywanie się, chyba pierwszy raz tak mam, ale to dlatego też, że vloga nagrywam. Także dobra, szybko się ogarniam, no i wychodzę, bo nie zdążę na autobus.
Dosłownie przed chwilą wróciłam do domu, jestem po prostu tak padnięta, że naprawdę. Jak widzieliście, też odbierałam właśnie paczkę, bo zapomniałam wam powiedzieć w ogóle o tym, że dzisiaj będę miała dwa produkty jeszcze z Temu X, bo moja siostra ma niedługo swoje 18 urodziny i zamówiłam tam jeszcze właśnie parę produktów do takiego różowego boksa, którego wam pokażę też właśnie jeszcze w tym vlogu, zobaczycie go sobie. No a teraz po prostu chyba pójdę jeść zaraz jakiś obiad czy coś takiego, no i pokażę wam tą paczkę. Dobra, właśnie zjadłam sobie obiad, no i mam już tą paczkę, już tutaj ją otworzyłam właśnie i już wam pokazuję, co dokładnie się w tej paczce właśnie mieści, jak już tutaj możecie sobie zauważyć. Są to właśnie dwie takie pomadki, w sensie błyszczyk i pomadka. Tutaj mamy z Patrycji właśnie kolekcję, jak widzicie. Czekajcie, czy ostrość złapie? Chyba nie, czekajcie. No czemu? O dobra, jest. O, była przed chwilą, patrzcie, taki jest, tutaj mamy właśnie błyszczyk ten przezroczysty Patrycji, jak widzicie. Ja go zamówiłam akurat dla siebie, bo mi się mega, mega spodobał, naprawdę. Tu mamy górę taką fioletową, no i tak wygląda ten błyszczyk właśnie. A do tego różowego boksa zamówiłam właśnie jeszcze pomadkę Natsu dla mojej siostry właśnie, bo ona jest po prostu różowa i fajnie będzie pasowała do tego boksa. No i za momencik pokażę wam też resztę rzeczy właśnie, które ogólnie pojawią się w tym boksie. Także no, takie sobie dwa produkty zamówiłam i powiem wam, że zaraz sobie przetestuję ten błyszczyk i powiem wam, czy jest fajny. Ja ogólnie tę pomadkę Natsu też mam, ale po prostu jej tak niezbyt ją używam po prostu, no ale zamówiłam taką nową dla swojej siostry. No i tutaj taką drugą mam właśnie przezroczysty błyszczyk od Patrycji, także sobie przetestujemy zaraz i powiem wam, czy się opłaca go kupić. Okej, także po otwarciu prezentuje się on w ten sposób, jak widzicie, to wam dokładnie go pokażę. Jest on właśnie cały przezroczysty, nie mam takiego błyszczyka, także myślę, że akurat taki będzie fajny, bo takiego nie mam, także sobie teraz go nałożę na usta i powiem wam, czy jest fajny. Dobra, nałożyłam właśnie błyszczyk i powiem wam, że jak widzicie, efekt jest naprawdę bardzo fajny, ale ten błyszczyk po prostu tak piecze, że aż pójdę to za momencik zmyć, po prostu muszę się przyzwyczaić do tego. Ja wiedziałam, że to ma efekt powiększania ust i że tak będzie trochę piekło, ale nie spodziewałam się, że aż tak naprawdę bardzo to piecze, strasznie. Będę musiała się do tego na pewno przyzwyczaić, nie spodziewałam się, że to chili będzie aż takie piekło strasznie. Ale sam błyszczyk naprawdę bardzo fajny, sami widzicie, jak na ustach świetnie wygląda, mega mi się podoba naprawdę. Ale chyba pójdę go teraz zmyć, bo naprawdę mega mnie szczypią te usta, będę musiała się przyzwyczaić do takiego błyszczyku. Myślę, że to po paru minutach po prostu zejdzie to szczypanie, tylko to jest takie pierwsze po prostu paruminutowe, jeżeli go nałożymy, a po paru minutach to po prostu już zejdzie. Będzie.
Też za momencik dam świnkom właśnie już obiad, jakieś warzywa, owoce i też ogólnie posprzątam, bo tutaj straszny syf się zrobił. No a tutaj sobie leży kotek, Buncia przy świnkach. No i za momencik im po prostu posprzątam, także zaraz też Wam pokażę tego boksa właśnie na 18 mojej siostry. Też miałam nagrać taki odcinek z testowania paletki Patty, bo mi właśnie doszło, ale stwierdziłam, że nie ma sensu robić po prostu testu z jednej paletki odcinka. No i po prostu Wam pokażę teraz, jak ona tak się prezentuje w środku. Cienie są naprawdę super, mega, tylko tutaj zauważyłam ogólnie, że taki cień, jak widzicie, tutaj jest taki podwyższony, trochę niefajnie, bo tak mi ta górka jest taka, ale no nie przeszkadza, tylko pod względem wyglądu jest takie set. Tu mamy zdjęcie Patty, jak widzicie, jest naprawdę bardzo fajna paletka, mega mi się ona podoba. Korzystałam już z niej, jak najbardziej polecam, no tylko ten cień taki trochę, no taka górka się zrobiła na nim, ale nie jest źle. Ogólnie mi się najbardziej podobają te takie złociste właśnie kolory, te złote są naprawdę piękne. Te matowe też są ładne, ale ja jednak jestem fanką tych złotych właśnie. Także paletka jak najbardziej fajna, bardzo mi się ona podoba, bo już sobie robiłam makijaż raz tą paletką, także jest naprawdę gites. Byłam też w ogóle w sklepie, no i kupiłam sobie taką pomidorową zupę z makaronem, coś takiego. Tutaj jeszcze zupkę chińską też pomidorową. To sobie zjem tak myślę, że pod wieczór, a tą ewentualnie tak na surowo czy coś takiego, bo nie lubię pomidorowej zupki chińskiej tak jeść z wodą, tylko na surowo jak już, a to sobie po prostu zjem z wodą, bo akurat tą zupkę mega lubię. No także no, zapomniałam wam właśnie nagrać tego, jak byłam w tym sklepie po prostu. Cały boks na 18 mojej siostry prezentuje się w ten sposób, jak widzicie. Jest taki marmurkowy z takimi jakby różowymi, nie wiem, odstępami, że to tak nazwę, czy coś takiego, no wiecie, o co chodzi. Tak on się prezentuje, jak widzicie, no jest dosyć, dosyć spory. No i już wam pokazuję, co jest ogólnie w środku tego boksa. Tutaj jeszcze będzie jedna warstwa bibuły, bo jak widzicie, niektóre rzeczy prześwitują jeszcze. No i tu będzie taka druga warstwa bibuły właśnie takiej fioletowo-różowej, bo to nie jest do końca taki różowy boks, bo są tutaj rzeczy na przykład, które nie są zbyt różowe, ale ogólnie zrobiłam taki po prostu boks na 18. No i teraz pokażę wam, co się w nim znajduje. Dobra, także wypełnienie już widzieliście, to jest to takie różowe. Także na przykład w takim boksie znajdują się, jak widzicie, jakieś maski. Na przykład tutaj mamy taką z aloe, moja siostra akurat ją lubi, także wziąłem na przykład taką maskę. O, tutaj jest rzecz, która mi się naprawdę mega podoba, już wam pokazuję. Są to perfumy Ariany Grande, takie różowe, naprawdę bardzo mi się spodobały. Są to takie różowe z takim pomponikiem. Jak znacie Arianę Grande, no każdy ją zna, ale jak kojarzycie jej perfumy, to możecie się domyślić, jakie to są właśnie. Tak wygląda opakowanie. Naprawdę mi się mega podoba to zdjęcie Ariany na tych perfumach. Na przykład tutaj mamy kolejną taką maseczkę, moja siostra też ją bardzo lubi, jest taka oczyszczająca i ona jest bąbelkowa, także naprawdę świetna jest. Dobra, tutaj dalej, a tutaj jest naszyjniczek, taki, moja siostra ma na imię właśnie Marysia, no i tutaj po prostu jest naszyjnik z jej literką imienia, czyli z literką M, taki z apartu, także też jest naprawdę bardzo fajny.
Lecimy dalej, bo jest tych rzeczy trochę sporo, sama nie wiem, gdzie co jest. Kule do kąpieli, właśnie, wow. Kupiłam takie 6 kuli do kąpieli i tutaj w samym boksie jest ich właśnie około 6 albo tam 7, takich 3 duże chyba są i 3 takie małe i każda ma inny kolor. Dobra, czekajcie, lecimy dalej. Tutaj może wyjmę to coś, bo to coś, co tutaj widzicie, największa rzecz, to jest i najcięższa. I już Wam pokazuję, bo jest to świeca, moi drodzy, taka z dwoma knotami, jak widzicie, za momencik Wam pokażę te knoty dokładnie, patrzcie, o. Taka świeca z dwoma knotami, zapach jest naprawdę bardzo fajny, pachnie to tak pomelo i jest naprawdę cudowna ta świeczka, kupiłam ją w Douglasie ogólnie z dwoma knotami, taka mega duża, także mojej siostrze starczy, nie wiem, nawet aż do śmierci bym powiedziała, bo jest naprawdę przeogromna. Dalej mamy tutaj, wow, jak już widzicie, Ingrid, paletka Natsu do cieni. Wzięłam taką jedną z Teamu X, bo jest różowa i fajnie będzie tutaj pasowała. Moja siostra akurat lubi też Team X Natsu, także stwierdziłam, że to będzie akurat bardzo fajne. Dobra, jeszcze tutaj jest parę rzeczy, o, na przykład tu mamy maseczkę taką moją ulubioną, po prostu kocham, kocham tą maseczkę, taka z jednorożcem w płachcie, jest ona naprawdę przecudowna. Dobra, lecimy dalej, bo to jeszcze nie wszystko. O, tutaj mamy właśnie ten, jak widzicie, wow, dobra jest. To jest właśnie ta pomadka matowa, którą Wam pokazywałam dzisiaj. Ta właśnie od Natsu wzięłam do różowego, będzie fajnie pasowała, także to jest taka jeszcze rzecz. I jeszcze chyba z tego, co pamiętam, to właśnie, jak widzicie, są takie kule do kąpieli jeszcze. Tutaj jest kolejna taka kula. I co tu jeszcze? Chyba to już tyle. Jeszcze zamówiłam ogólnie mgiełkę z Victoria's Secret, ale jeszcze mi nie doszła. To jest na przykład kolejna kula, tutaj jest jeszcze taka zielona. Także jeszcze dojdzie mi mgiełka z Victoria's Secret, no i po prostu jakieś słodycze jeszcze tutaj dokupię. No i tą warstwę bibuły koniecznie, bo jak widzicie, no trochę brakuje, żeby zapełnić cały karton, także dokupię sobie po prostu jeszcze bibułę. No i tak ogólnie, tak wyglądają te wszystkie rzeczy tutaj, które właśnie pojawią się w tym boksie, jak widzicie, świeca, to perfumy, zestaw od Natsu, w sensie no nie cały, ale częściowo, te kule do kąpieli, no myślę, że jest naprawdę sztos, możecie napisać, jak Wam się podoba, jeżeli YouTube nie wyłączy komentarzy, bo nie mam 18 lat i często to robi, że wyłącza mi te komentarze. Czekajcie, ja próbuję ogarnąć, czy to już wszystko na pewno. Raczej tak, tutaj mamy kulę jeszcze, jak widzicie, no i to jest już wszystko właśnie, jeżeli chodzi o tego boksa na 18, no to napiszcie, jak Wam się podoba, właśnie jeżeli YouTube nie włączy komentarzy. W ogóle sobie tak teraz leżę i chilluję i chciałam Wam powiedzieć, że ostatnio znalazłam sobie właśnie na playerze mega fajny sezon takich odcinków, które dokładnie nazywają się SOS Ekipy w akcji, także jeżeli na przykład lubicie właśnie oglądać policję albo straż pożarną, pogotowie ratunkowe, to tutaj macie właśnie, to polega na tym, że macie na przykład w każdym film, tutaj odcinku po prostu Dwie interwencje policji i macie trzecią interwencję taką wspólną, co nie? I powiem wam, że to jest naprawdę mega super, ja się uzależniłam, tylko szkoda, że tych odcinków jest tak mało, bo jest ich około chyba tam 40. Musicie chyba wykupić sobie tylko playera chyba tam za 5 zł na miesiąc, także jak wam się nudzi, to jak najbardziej polecam ten. Piję sobie teraz tą lemoniadkę taką z kostkami lodu, jest naprawdę jak mega gorąco. I w ogóle chciałam wam też powiedzieć takie story time, coś takiego. Zapomniałam do szkoły zabrać w ogóle maseczki, nie miałam, nigdzie jej nie miałam, nie miałam ani w komunikacji, ani w szkole i tak dalej, po prostu zapomniałam jej zabrać i nawet nie zdajecie sobie sprawy, jak nauczyciele się do mnie czepiali, naprawdę. Ciągle przychodziłam korytarzem i jakiś nauczyciel, że maseczka, maseczka i tak dalej, musiałam uciekać po prostu. W sensie nie tak, że uciekałam od razu, tylko takie, że dobrze, dobrze, dalej ją założę i po prostu musiałam ciągle uciekać na dwór, bo nie miałam tej maseczki. Jakaś pani nawet powiedziała, że mi do dyrektora zaprowadzi, jak jej nie założę. Także było grubo, ale jakoś mi się udało uniknąć na szczęście. No i tak w ogóle, moi drodzy, myślę, że to byłoby już chyba na tyle, jeżeli chodzi o tego vloga. Mam nadzieję, że on Wam się spodobał. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie więcej może takich vlogów, czy one Wam się w ogóle podobają. Także no, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam jeszcze na mojego Instagrama talix_it. Widzimy się w kolejnym odcinku. No i cześć!